W reklamach jest mówione o tym, że są chore dzieci, że można im pomóc, żeby wysłać es em es-a, ale właśnie dzięki tej akcji tych ludzików tak bardziej do, do, uświadomiło nam, nam to to, że naprawdę musimy pomóc, że ktoś czeka na tą pomoc i po prostu.
To było takie, to było takie wzruszające.
Tak, wzruszające. I dzięki temu oczywiście mogliśmy pomóc i jesteśmy z tego bardzo dumni.
Mogliśmy zrobić niewiele i robiliśmy to na przykład z wielką radością, że mogliśmy właśnie im pomóc, że ludzie będą wysyłać es em esy dzięki tym ludzikom.
Akcja zaczęła się od tego, że zobaczyłem w telewizji T V N reklamę i wzmiankę o prowadzonej przez Fundację T V N Nie Jesteś Sam akcji zbierania funduszy na rzecz remontu kliniki pediatrii w Warszawie. I od tego zaczął się pomysł. Uważam, że sama reklama i samo propagowanie idei wysyłania es em esów, szczególnie wśród młodzieży, nie przemawia tak jak bezpośrednie zaangażowanie się przez młodzież w bezpośrednie takie klejenie, czego odzwierciedleniem jest to, co same dzieci mówią, że, że bardzo ich ta akcja wciągła. Powiem szczerze, że ja bardzo w to wierzyłem i, i, i cały czas powtarzałem, że, że będzie nasz pilski łańcuch najdłuższy, ale nie ukrywam, że oczywiście e, potwierdzenie tego faktu, że był najdłuższy, było miłym zaskoczeniem dla mnie. Bardzo wiele osób się w to zaangażowało bezpośrednio w akcję klejenia e, tego łańcucha. No cóż, no, z przymusu siłą, że tak powiem, tutaj wybór był bardzo trudny. Ogólny podział był taki, że te osoby, które jakby najdłuższe odcinki łańcucha skleiły, były pierwszymi kandydatami, no i na tej zasadzie staraliśmy się tutaj przeprowadzić przymusową, że tak powiem, selekcję. Na dzień dzisiejszy nie wiadomo jeszcze, czy będzie to wygląd tej akcji taki sam jak w roku poprzednim, czyli klejenie ludzików i, i zapewne cel będzie inny. Ale niezależnie od tego, jaki będzie ten cel i jaki będzie finalny wymiar tej akcji, na pewno my się zaangażujemy z małą, drobną różnicą, że zaczniemy znacznie szybciej, żeby te przygotowania dla dzieci, młodzieży dać im więcej czasu, bo tak jak same dzieci wspomniały, no, był problem na przykład z papierem w Pile kupienia i, i to mówi, że jednak musimy dać więcej czasu i więcej organizacji. Poza tym dzięki y, zaangażowaniu się y, i pilskich mediów, i pilskich przedsiębiorców, i władz Urzędu Miasta, i dzięki przede wszystkim temu, co się dzieje dzisiaj, czyli rozgłosowi ogólnopolskiemu, to się przełoży na to, że przy następnej akcji, jak się spodziewam, Współpraca z wszystkimi, poczynając od dzieci, poprzez przedsiębiorców i na Urzędzie Miasta kończąc, będzie znacznie większa. To nam pozwoli akcję przeprowadzić z większym rozmachem i ją, że tak powiem, jeszcze bardziej uskutecznić. Jeżeli nawet się okaże, że następna nasza akcja i klejenie łańcucha nie będzie najdłuższym w Polsce, ale skutkiem tej naszej akcji, całego medialnego rozgłosu, inne szkoły z innych miast w Polsce zaangażują się i ktoś sklei dłuższy łańcuch, to ja uważam, że to i tak jest nasz pilski sukces, bo to przyczyni się do być może nawet większego rozpropagowania tej idei, jak sama reklama w telewizji T V N.
Zbigniew Łuczyński, dobry wieczór. Wielki finał akcji Fundacji T V N Nie Jesteś Sam i Łańcuch powstał w Pile. Przygotowywały go między innymi przedszkolaki i uczniowie pilskiej szkoły, mali pacjenci kliniki wraz z rodzicami. Byliśmy szczęśliwi, że na finał akcji zechciała przyjechać.
Warto pomagać i Pilanie są tacy, że jak wiedzą, że trzeba pomóc, potrafią się zmobilizować i gdy trzeba pomóc, potrafią to zrobić.
Na początku wierzyłam w to, że na pewno my, bo wierzę, wiem, że każdy pom- umie pomóc.
Mhm. Twoja szkoła angażowała się mocno w tę akcję?
Bardzo. Codziennie na świetlicy po prostu siedzieliśmy i wycinaliśmy, żeby zrobić jak najwięcej i żeby, żeby pomóc tym dzieciom.
Obowiązków dołączył do nas wybitny lekarz, profesor Michał Nastrój Dlatego choć wielki finał już za nami, akcja jest.